Tutaj analiza gry mojej. Już raz nagrywałem, ale z muzyką. Teraz postaram się bez. Więc no partia ciekawa. Komputer tu nie wiedział, co się dzieje za bardzo. Niby błędy, mała ocena moja i gracza. Miałem po 90, a nie miałem tak ciekawych partii. Ocenę. Chyba skala jest 100, nie wiem dokładnie. Więc zaczynamy. Analiza. Gracz rozpoczyna D4, książkowo. Ja odpowiadam na C3. C6, książkowo też obrona sycylijska. Lecimy. Leci z gońcem, atak na mnie. Zabijam piona, poświęcając tego konia, prawda? Komputer mówi, że jest błędem, ja spotkałem się z poświęceniem konia nieraz względem pozycji. No on wychodzi hetmanem, to jest dla mnie dosyć dobre. Bo już wypuszczam jego hetmana i hetman jest podatny na ataki innych moich lekkich figur przyszłościowo. Wyszedłem koniem. On wsparł hetmana i gońca. Nie wiem, pisze, że jest najlepszy ruch. Moim zdaniem tak się nie robi, bo jakby tam stał koń i goniec, no to tak, ale tutaj nie wiem, jakie to wsparcie hetmana, jak każdą figurę opłaca się zamienić za hetmana. Komputer mówi, że plus 3 dla białego na wygraną, tak? Ja wygrałem tę partię. Lecimy do góry pionem. Schodzi koniem. Niedokładność niby, prawda? No miał tu wiele lepszych sytuacji, no co on tu mógł mieć na przykład zrobić? Zamiast wyjścia koniem, tu komputer zapodpowiadał, aha, przejście gońcem na tą flankę, tak? Z atakiem. Niby dobre, ja bym też zrobił dalej ten ruch, który chciałem robić, musiałby się odsuwać gdzieś hetmanem, tu niewiele mu to zmieniało, w każdym razie nie będziemy analizować, bo to jest całkiem inna gałąź. <coughs> Gałąź. W każdym razie w partii było tak, on wyszedł koniem, ja wychodzę pionem, pokazuję, że jest błędem, tak? No ale dla mnie to jest logiczny atak hetmana, tak? Atak hetmana, on ruszył na bok, pokazywało mu, żeby zagrał hetmanem tu, tak? Co moim zdaniem nic mu nie zmienia, bo ja wtedy wychodzę gońcem i co komputer wtedy by zrobił? Nie mógł być ani na tą linię iść. O, widzimy jaki błąd komputera? Tutaj i pokazuje, że jest doskonały ruch. Gdzie doskonały ruch? Jak przy tym ruchu niszczę go i nagle mam minus 8 na górze, prawda? Czyli jest 8 szans większych dla mnie, jestem 8 razy lepszy. Więc tu już komputer w ogóle zgubił tą partię w swoim silniku szachowym. Jeżeli to pokazuje, że to jest doskonały ruch dla białego. W każdym razie w partii gracz nie jest komputerem i logicznie myśląc odszedł do tyłu koło króla. Także nie sugerujmy się komputerem, komputer bardzo źle policzył tą partię, bardzo dziwnie.
Ja teraz atakuję mu gońca. Atakuję mu gońca. Musi uciekać, prawda? Albo traci gońca. No to on ucieka. Ten ruch co wcześniej komputer powiedział z atakiem na konia. Mówię ok. Robię mu szacha. W tej sytuacji chroni się. Mógł się też chronić, tak jak komputer pokazuje, skoczkiem. Ale też miałem na to plan. Już teraz nie wracałem, bo partia jest... Chcę to zawrzeć jak najkrócej na razie. Tą partię, taka pobieżna analiza, powiedzmy. To, co się działo w partii. Nie analizujmy innych ruchów. <clears throat> Zaatakowałem mu skoczka. Gońcem. Przejściowo chciałem dążyć do roszady. On pokrył się tutaj bardzo zmyślnie, więc ja zagrałem koniem, odsłaniając tą linię, ponieważ uznałem, że tu nic mi nie atakuje, jest pusta, mogę to zrobić. Odsunął się w tą stronę. Przejściowo chciał chyba tam hetmanem gdzieś wchodzić. Ja mu to zaatakowałem, tak? Bo mogę to odbić skoczkiem, no to on zauważył, że to ucieka, ale nie zauważył, że mogę go bić tym skoczkiem, więc bije z atakiem na wieżę. Musiał to odbijać albo odsłaniać środek króla, wybrał stronę. Ja wykorzystałem przyszłościowo tą flankę i jego to odejście od tej strony, prawda? Liczyłem tego piona tam oczywiście, ja go pokryłem, wyszedł hetmanem z atakiem na króla. Ja wyszedłem pionem, bo myślałem, że atakuje mi tego piona z przyszłościową chęcią wzięcia wieży. Atakuje mi, robi mi szacha. Odskakuje królem, zderoszował mi króla skutecznie. Wygrana dla niego niby 7 punktów. Nie przejmuję się tym, gram dalej. Atak na wieżę. Atak na jego gońca, tak, w odpowiedzi. Odchodzi w linię, buduje ładną linię, skos. Widzę ten skos. Atakuje konia. Liczę, że on wróci może tym gońcem. Nie wraca, chce wykorzystać ten skos pazernie, więc bije mnie tutaj pionem. No ma potrojone piony, trzy w jednej linii, w sensie nie potrojone, zdwojone i trzy w jednej linii, takie T odwrócone w moją stronę tworzy. Idę tą linią, wykorzystuję przestrzeń na tej flance lewej. Ciekawie, idzie w przód, tak? No, buduję środek. Ja wychodzę pionem, mogę, bo kryję tutaj go hetman. Na razie daję sobie spokój z lewą stroną, idę prawą, chcę mu wgonić tego hetmana, prawda? Bo nie wiem jeszcze, gdzie chcę przesunąć króla. <clears throat> On robi roszadę. Tu już zaświtał mi pomysł, że skoro on robi roszadę, na razie postraszę mu tego hetmana, bo mam na to okazję, więc musi odejść hetmanem, tak? Blokuję mu, jak zauważmy, prawy górny róg konia z wieżą. Tutaj na pewno popełnił błąd, że nie wyskoczył tym koniem w tym momencie, bo to by go ratowało w sytuacji, tak? Ja to chciałem już wtedy wymieniać hetmany. Byłoby to dla mnie korzystne, więc nie wiem, jakby to się potoczyło, omińmy ten fragment. Tam była ciekawa akcja, też tam planowałem parę posunięć, w każdym razie nie zrobił tego. Ja, no, odsunął się hetmanem, ja tutaj wyszedłem pionem, nie zrobił tego, nie wyszedł tym teraz koniem, tak?
Bo bronił się tu w sumie. No, bronił się, mógł, nie musiał. Tam nie ma takiego zagrożenia. Ja odbiję mu tego piona. Zyskuję tu przestrzeń, tak? Idzie królem. No, musi wykorzystać tego króla teraz, bo tam nie ma czym się bronić, jest poblokowany. Podchodzę pionem, tak? Ładnie, co zrobił? Zaatakował mi wieżę, zaatakował piona. Okej, mówię, dobra, odsunę się. No, uważam, że mógł bić królem, bo to dla niego bezpieczniejsze, przesunąłby sobie wieżę, ale zbił pionem. Tu moim zdaniem popełnił błąd. Ja odwracam jego uwagę, idę prawą stroną, atak na tego piona. Ucieka hetmanem, bo wie, że boi się tych wymian, tego hetmana, prawda? No ale nie świadomie blokuje sobie wyjście tego skoczka. Atak na hetmana odbija. Mamy już dwie flanki. Skupiłem go w środku, skoro ma ten środek mocny, myślę, skupię go w środku, rozbiję mu flanki. Tak też zrobiłem. Odsunąłem się wieżą, bo był atak hetmana na tą wieżę. Była to prawda bita gońcem, ale moim zamysłem było atak tym gońcem jego hetmana. No pokrzyżował to, bo wyszedł pionem. Więc ja nie chciałem tego bić, bo wtedy przeszedłby tym hetmanem i szachował mi króla, tak? Możemy tu spojrzeć na to, on robi taki ruch. Jakbym to bił, no to on wtedy, tu komputer pokazuje, że doskonały, niedoskonały, odbija i ma szacha, tak? No już jest zła sytuacja dla mnie. Wróćmy jak było w partii. Nie biłem tego, pokryłem to sobie gońcem. On wbija tu piona, no logiczne, przyszłościowo chce sobie atakować gońcem, wspierać tam się, będzie to robił, zaraz zobaczymy. Ja realizuję mój plan, atak na hetmana, musi się odsunąć, pewnie, że tak. Po tym atakuję na króla, zauważyłem, że mam tu krytego tego gońca przez piona, jest dla mnie bardzo korzystne. Tamta linia jest odcięta, boczna, tak? Cała tutaj, bo król nie może tam wejść, więc ucieka królem, no logicznie robi. Atakuje go królem, bo tak wieżą, bo jest wsparcie gońca. Ucieka tam, gdzie może, czyli w bok. Odchodzę królem, bo widzę, że na razie tam nie mogę nic za bardzo zrobić. On przesuwa wieżę. Po przesunięciu wieży zauważam... Aha, już wiem, dlaczego odchodzę królem. Przepraszam, odchodziłem królem, bo wiedziałem niebezpieczeństwo wejścia jego piona. Tak, on zamiast tego ruchu wieżą... Gdzie on to był? O tu. Tu zaszachowałem go, odszedł królem. Ja się cofłem i on tu mógł, o, atakować mnie pionem, prawda? Tylko wtedy mu odbił tego piona, nic by nie stegował, nie skorzystał, także on to przytomnie wiedział, więc zasłonił się wieżą. No to ja wiedziałem, że jak on się zasłoni wieżą, muszę wskoczyć tu, żeby nie pozwolić mu dojść tym pionem, bo no widzimy, miał skoczka, miał wieżę.
W każdym razie dał mi to szansę na przepchanie. O, on zrobił mi atak na wieżę, a to już widziałem, że daje mi tak szansę. Chciał powstrzymać może tą wieżę przed moim atakiem lewą flanką, bo ja podjechałem na początku, odstraszając mu gońca, jeszcze bardziej go wsadzając tutaj na minę w środek, bo on to poszedł na to. Dalej atakował wieżę, no to przeskoczyłem na zielone pole, zdając wieżę. Po czym wziął w końcu tego piona, bo już nie wiedział, co robić, chyba trochę panikował. Po tej panice ja zaatakowałem króla oczywiście. Nie miał gdzie uciekać, nie miał gdzie uciekać, uciekł w martwe pole. Jak zobaczmy, on nie ma gdzie się tu ruszyć z tego pola. Już nie ma czasu, ale przeanalizujcie sobie, to nie ma jak poruszyć się z tego pola tym królem. Musi coś kombinować, nie? To ja przytomnie myślę, kurczę, mam czas, on musi się uwolnić królem, bo nie może stamtąd wyjść. To lecę, zabijam mu tego piona. Aha, pierwsze zabijam mu tego piona. Niekomfortowego, niebezpiecznego. Odcinam, teraz go odciąłem, przepraszam, teraz go odciąłem całkowicie, bo ten król zajmuje raz, dwa, trzy pola. Tutaj goniec, tu wieżę, jest w martwym punkcie. Gdyby nie mógł się ruszyć, miałby pata, tak? Wychodzi skoczkiem, widzi, że musi to zrobić, musi coś tam kombinować, musi gdzieś tam gonić czymś to musi tam uwolnić, tak? Ja jak najszybciej chcę transportować mojego hetmana. Komputer pokazuje, że mógłbym bić piona. No mógłbym bić piona, ale co z tego piona? Wolę go tu trzymać, prawda, mocno. Niby też bym go trzymał, ale zrobiłoby się tam luźniej, swoboda, on więcej by widział. Wolałem po prostu jak najszybciej przetransportować tam hetmana, co wyszło na moją korzyść. Zaatakował mi tą wieżę, oczywiście. I tu już było po ptakach. Atakując tą wieżę, on już wiedział, że to jest po ptakach, tak? Bo no, jak komputer pokazuje, bym bił tego piona, coś by tam może wykombinował. A tutaj wiedziałem, że on nie dojdzie niczym. Nic nie zrobi, może poświęcić ewentualnie wieżę, czy coś takiego. Zrobił gońca. No to co robimy teraz? Pokazuje komputer, że mógł jeszcze szachować, tak? Zobaczmy. Mógł szachować mnie. No wtedy odbijam, tak? On tylko uwalnia króla, no ale mam figurę do przodu, no jest ładnie. W każdym razie w partii było tak, że on ruszył tym skoczkiem, ratując się, a ja ruszyłem na szacha. No i już widzimy, że tu już jest mat, tak? On się blokuje jeszcze tylko gońcem i jest macik.